Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Tivolt, witam was w kolejnym odcinku Mirror's Edge'a. Słuchajcie, postanowiłem skupić się w obecnym momencie najbardziej na Mirror's Edge'u, ponieważ jesteśmy naprawdę, myślę, dość blisko ukończenia tej gry. Dlatego nie chcę się skupić na Mirror's Edge'u, żeby spokojnie myśleć o innych grach, nie myśląc jednocześnie o Mirror's Edge'u. Dlatego też widzicie teraz sporo Mirror's Edge'a, a nie tak dużo na przykład też Batmana czy Wiedźmina. Więc no, ktoś zaczął do nas gadać, tak więc posłuchajmy, a ja biegnę dalej do Dogena.
Have good news and bad news.
We found a way to disable reflection. For good.
Yes, but we'll need Kruger's own grid print to do it. That's the bad news.
I can't get it. He must keep it on a separate network.
And until we do, our hands are tied. We'll update you if there are any changes.
So we're screwed. He's won.
No, musimy się dostać do pana Krugera i jego jakiś osobisty grid print odkryć, żeby wyłączyć odbicie. Jak wszyscy wiemy, odbicie się pałę. Porozmawiajmy z Dogenem.
Celebrity visit.
You gonna break my legs now? Might as well get it over with.
You should finish what you started. Then I can have your legs broken, if you want.
There's nothing to finish! Noah is dead. My mom worked on Reflection, and now my sister works for Kruger. I'm the odd one out.
And the employees are embracing reflection as if it were a long-lost friend. A new world is coming, Faith. There will be no room in it for me, or you. Unless, of course, we stop it.
We can't stop Reflection!
On the contrary, I heard we can. I had a little chat with your friend Plastic, fascinating girl. She told me we need Kruger's own grid print to proceed.
Yeah, there's no way to get it.
Not even for a top runner? I happen to know that Kruger maintains a private apartment in the View, where you can access the entire Kruger family network.
Break into Kruger's private apartment? There's no way I'd get past security.
I'm sad to see I was wrong about you. You can see yourself out.
Patrzcie, jak on podchodzi na ambicje i wchodzi.
Wait, what? That's it?
What else is there? I once knew a young woman who would defy anyone and anything, even me, in order to do what she felt was right. But you're clearly not her. You're broken. Take the drawing and go. And don't show your sulking face here again.
Since when do you care for what's right?
When it coincides with my interests, why are you still here?
Because you're wrong. I'm not broken.
Prove it.
I will.
Czyli jednak włamujemy się, ha?
Faith needs guidance to Gabriel Kruger's apartment in the View.
Of course. Faith, I've updated your beat with the location.
It's possible to access his private network from there. That way, you can get the grid print.
Faith, use a blank shotgun and I'll tunnel in through your glove when you...
Siema, dobra, porozwalam ich tutaj na dobry początek. Myślę, że to jest dobry pomysł. Tego tutaj chcę załatwić jak najszybciej. Proszę bardzo, jakie piękne ataki, dobra. I tymi się możemy teraz zająć. Jednego na drugiego wrzucić i to już jest fajny początek, myślę. Tego tutaj tak. Nie jestem pewien w sumie, po co mam z nimi walczyć tutaj.
Kruger's apartment is even harder to get into than the dock.
Nie jest to konieczne, ale niech będzie.
There's only the helipad on top and the main entrance below, and diverting the people like last time won't work.
A wy posłuchajcie, jak się tam trzeba dostać.
They've changed their comm protocols and it will take.
Let her run.
No nie, nie tak to miało wyglądać, ja pierdzielę. Trzy ataki dam radę wyprowadzić? Dam radę. Wszystko dzięki mojemu super upgrade'owi. A ten drugi? Co się z tym drugim stało? Spadł? Nie żyje? O kurwa, dobra! Przyszły posiłki, świetnie, zajebiście. Na chuj ja się wdawałem w ogóle w walkę z nimi. Jesus fucking Christ. Teraz mnie napierdalają wszyscy dookoła. Zajebiście, dobra. Ale okej, wykorzystajmy naszego Focus Shielda, zapierdzielajmy po prostu przed siebie. Może jakoś będzie. God fucking damn it. Strasznie, widać powiedzmy w progresie tej gry, jak bardzo zwiększyła się ochrona dookoła miasta, podczas kiedy, wiecie, my odwalaliśmy to, co sobie tutaj standardowo odwalamy. To się chyba wciągnąć muszę, tak myślę. Wjeżdżamy na górę. Zaraz będziemy poza zasięgiem w sumie tych pewnie helikopterów. Mam nadzieję przynajmniej taką. Będziemy mogli sobie jakoś podziałać standardowo i normalnie. O, god damn it, co ja tutaj robię? Dobra, zjeżdżamy na linię. To już jest jakiś plusik. Dobra, jedziemy. Oni chyba, mam wrażenie, tak leciutko nas zgubili, aczkolwiek może mi się zawsze wydawać. Z tą strażą tutaj nigdy nic nie wiadomo. Dobra, jest git. Jest git. Ciśniemy przed siebie. Na razie mamy się nie wychylać, bla bla bla, ale gra chyba dalej nas prowadzi tam, gdzie miała nas prowadzić, nie? Tak, gdzie my w ogóle teraz lecimy? Dość daleko lecimy. Nie przeniosę się pewnie tutaj, co? Przeniosę się? Nie, nie przeniosę się, dobra. Regatta Bay. No dobra, nie zhakowałem tego gówna, więc się nie mogę tam sfast travelować, ale trudno, to żadna przeszkoda. Przejdziemy tam naturalnymi ścieżkami chodzenia ludzi i też damy radę mimo wszystko. Troszeczkę dłużej to zajmie, ale już może Cieszmy się tym całym systemem biegania, który mamy tutaj udostępniony, zamiast próbować sobie ukracać drogę. Ach, tu miałem biec, zajebiście. I tylko straciłem mój super flow, bo musiałem zawrócić, a to nigdy nie pomaga utrzymaniu dobrego flow. Dobra, dobra, spoko. Tutaj mnie już napierdalają. Oczywiście wszędzie, kurwa, przeciwnicy. Jak żeby inaczej, ale schowam się tutaj i wyjebane.
I found a way in past the outer security screen.
You can get inside through the Malice Art Museum.
There'll be guards there too, but you should be able to avoid them.
I'm not looking to avoid them.
I don't understand why people go to art museums.
Dobra.
There's no logic to them, and...
Art doesn't have to be logical, Plastic.
<laughs>
Why not? And what's the point?
To incite emotion, or any reaction, really.
Just like reflection.
No. Reflection induces artificial emotions. Art is real.
Well, I think it's stupid and pointless.
That's fine. That's a reaction too.
I podejście Plastik mi się podoba. Sam nie jestem jakimś ogromnym entuzjastą sztuki, przynajmniej nie takiej, wiecie, w stylu obrazów na przykład. No w sumie to głównie o obrazy mi chodzi, bo jakoś obrazy mnie po prostu nie jarają. Nie wiem, muzykę też chyba można uznać za sztukę, a muzyki sobie lubię posłuchać mimo wszystko, więc sam nie wiem, jak klasyfikować moje podejście tutaj.
Delivery pickup available.
Pick up available. Nie, nie chcę mi się szczerze mówiąc wykonywać tych takich strasznie dupnych rzeczy. Po prostu nie. Nawet zauważyłem, że teraz te kurde misje poboczne się strasznie dupiane chyba zrobiły, jakieś takie, wiecie. O, pomóż Plastik uzyskać dostęp tutaj, pomóż Plastik zrobić tamto. Jakby jakieś takie totalne też pierdoły cały czas mam wrażenie. Dlatego nie chce mi się tego wykonywać. Bardziej mnie interesuje, kurde, fabuła główna, która jest nam tutaj prezentowana. Dlatego też fabułę główną ciśniemy, więc biegnijmy sobie tam, gdzie mamy biec. Postarajmy się nie zginąć przy tym, jeździmy po linach. Poza tym, no właśnie, o kurwa mać. Bardziej ekscytujące rzeczy się po prostu dzieją, kiedy... O, sialelu! W bardziej ekscytujące miejsca zabierają nas misje główne po prostu. I to jest taki główny, myślę, mój powód na to, że chciałbym sobie ogrywać misje główne. Bo rozumiem, że co, że my się do tamtego teraz, kurwa, szalonego miasta dostaniemy. Być może, mam taką szczerą nadzieję. Ja chyba wallrun jest nam potrzebny, wskoczenie tutaj i perfekcyjnie, idealnie. Patrzcie, widzicie, w jakich my fajnych miejscach się teraz znajdujemy, jakieś bogate dzielnice, piękne widoki. A co ja bym miał, gdybym, kurde, pomagał Plastik się przedostać przez jakieś gridy? No kurwa, biegałbym, miałbym jakieś mega ograniczenie czasowe nałożone na siebie i w sumie nic by z tego tak naprawdę nie wynikało. A tak to sobie pobiegam, jakieś Regata Bay ciekawe tutaj odwiedzimy i jest gitesik. O Jezus, o, tu mogłem zrobić przewrót, to fakt, to fakt. Zbieramy te takie żółte gówna, które sobie wiszą w powietrzu, też jakaś rozrywka. Tu się możemy przyciągnąć.
Got a door unlocked for you, Faith. Building maintenance access on the
No dobra, niech będzie. Co my tutaj mam dokładnie robić? Ja tego nie czytałem, bo byłem zajęty walką, tak więc pewnie dowiem się teraz na żywca. Wy, mam nadzieję, mieliście okazję skupić się na tym, co ta Plastik tutaj do nas gadała, kiedy ja byłem zajęty walką z przeciwnikami. Bo ona wtedy nam chyba te wszystkie informacje o tym podawała. Nie tutaj mam wejść, tutaj. Gdzieś na dół, w to miejsce. Jest! Sprawy rodzinne. Dogen twierdzi, że gridprint Krugera można wyciągnąć z jego własnej sieci. Dostęp do niego uzyskasz w jego mieszkaniu w Panoramie. To strzeżony apartamentowiec, ale Plastik znalazła wejście przez Muzeum Sztuki Malus. W obu budynkach będą funkcjonariusze Krugersek, ale nie spodziewałem się ciebie, Kruger, też nie. Pora stanąć do walki. No dobra, to na pewno jeszcze nie jest ostatnia misja, bo wiecie, najpierw jest ten element zdobycia gridprintu Krugera, który niewątpliwie zdobędziemy, albo będą jakieś komplikacje, ale ostatecznie i tak nam się uda.
When Kruger's not around.
Best to avoid them.
No. It's time to face them.
A, dobra, czyli się będziemy napierdalali z każdym, kogo spotkamy. No spoko, to też jest jakieś rozwiązanie mimo wszystko. Ale mam nadzieję, że nie będzie to grupa 17 żołnierzy naraz i gra nam każe wszystkich rozpieprzyć oczywiście, bo czemu nie? Ja jestem kurwa Faith. Tu jakoś śmiesznie mi każe iść. Tu na górę? Chyba tak. Chyba tak. Wolałem nie ryzykować jakimiś moimi super ścieżkami, które bym sobie wymyślał. Bo raczej by się to dobrze dla mnie nie skończyło. Tylko jak ja mam tu teraz biec? Kurde bela. Nie znam ścieżek! Amebo, powiedz mi! Tu idzie ameba. Halo, amebo. Potem się mogę chyba wspiąć, nie? Nie, nie mogę, nie mogę! O, nie zdążyłem odskoczyć. Grikti! Grikti, kuti! Moja reakcja na wszystko to grikti, ti. Nie wiem, jakieś takie właśnie tiki mowy mi się kurwa tworzą, kiedy się dzieją takie rzeczy. Dobra, tutaj możemy wyskoczyć tak, tego tutaj już ochroniarza wiem, że fajnie by było sobie załatwić, skacząc na niego, gdybym tylko potrafił kurwa trafić w ścianę, to wtedy by było zdecydowanie prościej, ale niestety nie potrafię, bo jestem na to za głupi. Zamiast przebiec po ścianie, to kurwa... Zamiast przebiec po ścianie, to zrobiłem coś całkiem innego. Dobra, amebo. Tutaj każe mi wskoczyć. I tu? Nie, no nie, no nie, no kurwa, no! Nie widzę, którędy mam iść. <laughs> Przecież ja bez tej ameby... Znaczy, ja rozumiem, amebę można sobie dezaktywować, kiedy już się naprawdę zna rozkład tego wszystkiego, co się tutaj znajduje. Ja nie ogarniam, jakby to miało działać bez tego, szczerze mówiąc. I bieganie tutaj, bo niektóre krawędzie są tak kurwa trudne do rozpoznania, że szczerze to by było problematyczne, żeby znaleźć tutaj przejście. Jak ja mam kurwa iść? No tędy!
O, wow, kurwa, teraz wskoczyła! Dzięki, Faith, zajebiście! Jaka ty kurwa miła jesteś. Wow, dobra, okej. To jest jakiś przeciwnik niedaleko. Nawet grupka, okej.
You need to work your way through the building to the top floor.
Jak tam przejść? Aha, dobra, nie tędy.
From there, you should be able to access Kruger's lobby if the schematics are correct.
Górą, spryciula taka. Nasza Faith. Siema! Ho, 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 ho! Jaki wpierdol! Dobra, ten też dostał wpierdol całkiem solidny.
And remember, top floor, then maintenance.
Nie jest źle. Dobra, gdzie są kolejni? To mnie najbardziej interesuje. Badong, kurwa! Proszę bardzo, bieg po ścianie. Ja muszę z nim walczyć, no przydałoby się, szczerze mówiąc, ale tu jest dużo, kurwa, kolegów, którzy bardzo chętnie będą we mnie właśnie strzelać. O, kurwa mać. Dobra, ale myślałem, aha, dobra. Nie, jebać ciebie, dobra. Trzy ataki szybkie mogę teraz... No halo! Animacje ataków mi się, kurwa, odpaliły i gra dostaje pierdolca. Dobra, tego załatwię tak, spoko loko. A chyba zostali jacyś, chyba nie udało mi się tam załatwić każdego, kogo chciałem załatwić. Zdecydowanie. Wypierdalaj z mojej drogi, ziomek. Dobra, nie zdołał mnie uderzyć, świetnie. Mój Focus Shield nawet daje radę, o właśnie go straciłem, o są. Nie no, ja nie chcę z nimi wszystkimi walczyć, to jest właśnie taki problem, że troszeczkę ich tutaj dużo, rozumiecie. O, dobra, tego nawet dałem radę załatwić, siema. Hadong, kurwa! Trzy szybkie ataki teraz mogę wyprowadzić, zajebiście. I kurwa, jeszcze raz. Dziwko, o ty sukwencjo jedna, chodź tu. O cholera jasna, dobra, to już się nie uda. Bedong! O, jeszcze o ścianę wpadłeś, dobra, to już po tobie. To jest podejrzane, bo ja wykupiłem sobie tego skilla na wykorzystanie tych jakby trzech szybkich ataków po sobie, aczkolwiek jak się wyprowadzi ten pierwszy, to ja mam wrażenie, że on mnie kontruje i jakoś tak powiedzmy niechętnie podchodzę do wyprowadzania kolejnych, ale no najwyraźniej jestem w stanie, tylko po prostu nie zdaję sobie z tego sprawy. O, świetnie, dobrze, że kurwa dał radę. O Boże, szmać, dobra, muszę się skupić w walce z tym gościem, niestety. No chodź, on robi takie szarże chujowe. Dobra, siema. Teraz robimy tak. Jeszcze jeden wpierdol. Jeszcze jeden wpierdol. Aha, no. Dobra, chodź, szarżuj. Dziwko. On mnie zaraz kurwa zabije, no chodź. Dziwko. No, zabił mnie. Tak, tak to kurwa skomentuję. Ach, pieprzona walka, god fucking damn it. Co to są kurwa za drzwi? Co ja tu mogę zrobić? Nic! A, zajebiście. O, jeszcze kurwa, wlazłem na coś. Wpierdol mu spuściłem jeszcze. Jesus. Panie, co tu się dzieje? Dobra, ten wpadł na ścianę, kurwa, nie ma ziomka.
Do widzenia. Dobra, te trzy ataki niech będą szybko. Aha, bo ja wyprowadzam już czwarty, jak tak sobie klikam szybko. I to najwyraźniej powoduje jakiś mój mega kurwa fail. Jezus Mare, dobra, nie no. Jak ja się daję pierdolnąć tym gościom, tym ich chujowym atakiem, to ja dosłownie kurwa zasługuję na to, żeby oni mi życie zabierali. True story. Dobra, jeszcze raz. Tutaj nie ma wielkich przeszkód po drodze, tylko jest właśnie ten jeden taki przykokszony skurwiel. Na szczęście checkpoint był tutaj w miarę blisko. A może ja mogę zrobić kurwa tak? O nie! Wow! No, jakoś to w miarę kurwa zrobiłem, szczerze mówiąc. Dobra. Ja sobie ich ominę. Prawda jest taka. Ta gra uczy. Po to masz focus shielda, żebyś w sumie tak naprawdę ziomuś nie musiał walczyć z tymi ludźmi. O kurwa mać, myślałem, że go zabiję, ale najwyraźniej nie. Dobra, ten przeładowuje, ma wpierdol, dostał w jajka i w ogóle we wszystko, co tam ma u siebie. Teraz jeszcze ostateczne combo i do widzenia. Nawet jeszcze trochę życia mi po tym wszystkim zostało, świetnie. Dobra, żebym tylko powiedzmy dobrze biegł i zachowywał flow, to będzie dobrze. A wszystkich przeciwników postaram się omijać, bo bądź co bądź to gra o bieganiu, a niekoniecznie tylko i wyłącznie o walczeniu. O, jest szyb techniczny, tutaj nie powinno być ludzi.
When you're through, you need to go all the way down again. From there, you should be able to reach the lobby.
Trafiłem w tą rurę, wow, już myślałem, że kurwa kolejny fail będzie. Dobra.
The guards in Kruger's apartment are reacting to the commotion in the museum. Looks like they plan to intercept you in the lobby.
Let them try.
Chcą mi przeszkodzić w lobby, co? Czemu mam wrażenie, że nie zdołam ich ominąć niestety? A może zdołam? Siema! O kurwa mać, o Jezus, ile ich tutaj jest. Zakłóceń, kurwa, communication. Nie wiem, czy to podziała na dłuższą metę. Trochę ich tu kurwa jest. Dobra, spróbuję ich załatwić, poczynając oczywiście od tych kutasów z bronią palną. Oni są zawsze najbardziej niebezpieczni. I wydaje mi się, że jeszcze jeden ten wartownik jest. Wartownicy też bardzo kurwa nieprzyjemni niestety. Jak ja mam tu biegać? To jest kurwa moje pytanie. Amebo. Powiedz mi, jak ja mam tu biegać? Nie wiem, niestety. Dobra, załatwmy tego. Troszeczkę niby mało życia mam, ale tego też dam radę sobie kopnąć i wykończyć. Dobra, ja sobie chyba ich załatwię po prostu. Najprościej będzie, mam wrażenie. Dobra, dobra. Ten tutaj robi szarżę, to ja sobie go kopnę. Tutaj się odsunę. O, dobra, nie udało mi się tego niestety kopnąć. A to by był naprawdę spory damage. Gdyby mi się tylko udało. Siema. Kurwa, żebym jeszcze myślał o tym, żeby wkopywać jednego w drugiego, to już by była masakra, szczerze mówiąc. Dobra, a może dam radę po prostu pobiec i im spierdolić tutaj. Ojej, panie, kurwa, coś ty pan tutaj planował. Dobra, trzy ataki. Nie chcę przesadzić z tymi atakami, szczerze mówiąc. Nie chcę przeholować. Ale wydaje mi się, że ja muszę wskoczyć tutaj. O właśnie. Tutaj mogę sobie wskoczyć tak i jeszcze raz tak.
Once you get through, you might be able to climb the elevator shaft to the apartment.
Dobra. <laughs> Zakłócę im kurwa jeszcze raz komunikację, niech się jebią. Dobra, wskoczymy sobie na rurę, na szczęście po rurach w miarę szybko jesteśmy w stanie łazić. Teraz tutaj. Nie no, ja pierdolę, no co to kurwa miało być? Czemu się tak dzieje? I gdzie mnie cofnie? Na sam początek tego pierdolonego pokoju pewnie, co? Czy może... No oczywiście, kurwa! <laughs> Dobra, teraz niby wiem, kurwa, jak iść. Spróbuję im zakłócić wszystkim komunikację. O, to się kurwa nie udało. Gość mnie zatrzymał po wuju! Kombo na ryj, ja pierdolę, guarana kung fu makabra! Tak to skomentuję, dobra, wiecie co, ja was wszystkich pierdolę i ja biegnę przed siebie. Mam nadzieję, że mnie tylko nie zajebią, jak ja sobie będę tutaj skakał.
Once you get through, you might be able to climb the elevator shaft to the apartment.
Dobra, już mnie mają pseudo poza swoim zasięgiem, nazwijmy to tak.
That's stupid.
Ech. Dobra, tutaj, do góry. I gdzie, kurwa? Tutaj jakoś. O! Ja pierdolę, udało się. Ruro! Kurwa, prawie się zabiłem. Oni do mnie strzelają. Ja pierdolę, no tak, bo tu jest kratka! Chuj, ginę! Ginę, do widzenia! Tu jest winda! Kurwa, przycisk! <laughs> O nie! Postrzelili mnie w windzie! Jak oni mnie tam widzieli w ogóle? A, bo ja nie chcę walczyć z tą kurwa toną przeciwników. Jezus Maria, jeszcze raz zatem! Omijając tego kutonga. Dobra, atak kurwa parkour, dzięki czemu właśnie mogę ich ominąć. Jeszcze na dodatek generuje mi się ta cała osłona koncentracji. Więc skoczmy sobie teraz tutaj i mam nawet sporo życia teraz. Teraz tutaj i do góry i jeszcze raz do góry.
Once you get through, you might be able to climb the elevator shaft to the apartment.
Jesteśmy tutaj i wow, jest nawet nieźle.
That's stupid. There has to be another way.
Dobra, mamy rurę w takim razie. Mamy rurę i nie! No i chuj! Dobra, wskoczyłem. Wow, te kurwa jakieś dziwne kształty tutaj konstrukcji mi się bardzo nie podobają. Dobra. Wow, co się stało? Gdzie się wyjebałem? Nie, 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 przycisk. Kurwa, nie zabijcie mnie, nie zabijcie mnie, kurwa, bo was zabiję. Pojechałem!
Are you in the main elevator?
<laughs> Jesus.
Didn't seem to be any other options.
Okay, it seems you're in the clear. For now.
Good. I'm sick of hiding. And Kruger still has no clue why I'm here anyway.
At least not yet. And Plastic thinks she can tunnel into the system and download the grid print without him noticing.
I know I can. He'll never know we took it. But Faith needs to connect me.
Drzwi się otworzą i wyskoczy 15 gości? Pewnie tak. <laughs> God damn it.
Faith, you want to connect to Kruger's own terminal. The apartment has a home office from what we can see on the schematics. Try there.
Wow, to jest jego mieszkanko. No nie powiem, no bogato, taka stylowa, bardzo elegancka, czerni biel.
Found his office.
Place the shotgun, and I'll copy the grid print to it.
Shotgun in place. Connecting.
Nadal czeka nas wybranie się do tamtego miejsca, które jest z boku, do tych takich wieży z wiatrakiem.
We got it. Now get out of there.
Faith Garden. Wherever I turn, there you are.
I should have recognized you from the first time we met. You and your sister are quite alike.
She doesn't know who I am anymore. You brainwashed her.
I raised her to the best of my ability, provided her with an excellent education, and taught her how to lead. It's what any father would do for his daughter.
Except she's not your daughter, Kruger. Wasn't it enough to have our parents killed? You had to take Kat too like some damn trophy.
I saved her life. You left her to die, remember that? As for your parents, they were unfortunate casualties. Those were chaotic days.
I was there. My mom defied you, and you killed her.
Your mother was a brilliant scientist who refused to change with the times. It is fortunate that she is survived by some of her research, yes.
Researcher using to enslave everyone.
You understand little and know nothing, Faith. There are things here at stake far greater than your self-centered myopic view of the world.
Ło, skurwysyn!
This is your doing. The only language you and your kind speaks is destruction. Stay where you are.
O chuj, wysadziła, Boże! Ta pizda! Dobra, muszę spierdalać.
Faith, the explosion messed up the security system. I got the terrace door open. Get out of there before the VTOLs arrive.
Tak, to jest bardzo dobry pomysł. Kurwa, ja mam się czegoś złapać?
There are several drones around. Maybe you could ride one of those down.
Tak, zdecydowanie mam się złapać drona, spoko. A kurwa, napierdalają na mnie! Siema dronie, lecę z tobą, god damn it! Nie posteruję tym raczej, o fuck.
Just hang on.
O, zajebiście. Aha, dobra, oni nim sterują? Chyba tak. O tak, biegnij po ścianie, świetnie. Holy shit. <laughs> Ja tutaj rozumiem, zeskakuję i spierdalam dalej, tylko w którą stronę?
On the ground.
A, w żadną.
Finally.
That is very good to hear. Bring the grid print here. We'll wrap the reflection virus in it, and then we should be good to go.
Jezus Maria, dobra.
Icarus can leave. Kuma thinks it's crowded here.
I'm sure Icarus will be happy to get out of here.
Dobra. A gdzie tu są drzwi? Nie ma drzwi? Kurwa, tu jest to szkło? A nie, jest jakiś fioletowy pasek, przez który nie przejdę. Dobra, spoko. To już ma sens, okej, zwracam honor. Jak daleko ja mam biec do nich? Nie muszę w sumie do nich biec, mogę się do nich teleportować. <laughs> A to chyba muszę tutaj gdzieś raczej bardziej tak... A, bo to plastik, dobra. No plastik możemy się przenieść. Nie chcę tutaj, wiecie, poświęcać czasu na bieganie i bieganie, kiedy możemy doświadczać fabuły oczywiście, wiadomo, nic tak. Dobra, <clears throat> zobaczmy, co my tutaj podziałamy. Porozmawiaj z plastik.
Oh, it hurts.
I'm sorry. In a few rare cases, the gestation process can be a bit uncomfortable.
It's like the inside of my spine is itching.
An itch doesn't hurt.
Kuma help. Induce comparative pain.
No!
I have the grid print.
<laughs>
Give it to me.
Faith, we need to merge Kruger's grid print with a nanite shutdown protocol before the shard collapses.
Why does it matter if the shard collapses?
Because Faith has to go up there and insert the virus.
Oh. Hey, how you holding up?
It burns.
False statement. No combustion detected.
Seriously?
Whoa. The grid print really gives us access everywhere. What do you want? Known Amistad operatives, KrugerDef exotic weapons, Project Ares.
Reflection first. Focus.
Kuma.
It shouldn't be long. We'll contact you when the virus is ready. Faith, it'll be soon.
No okej, to co teraz w takim razie? Mam autentycznie czekać, aż się ze mną skontaktują? To nie brzmi zbyt ekscytująco. Główna misja bilety proszę, potem jeszcze pełna osłona, a jakieś tam poboczniaki też do zrobienia mi tutaj wynalazło, widzę. Co mamy tutaj? No pojawiła się nam ta misja. Poza tym mamy jeszcze 1, 2, 3, 4, 5 pobocznych. Włam się do systemu transportu publicznego w mieście szkła. Wirus odbicia będzie wkrótce gotowy. Aby go wgrać, musisz udać się do podniebnego miasta! Na szczycie uszkodzonej The Shard znajdziesz główne centrum odbicia. Ktoś musi podwieźć cię na miejsce. Plastik mówi, że musisz uzyskać dostęp do kontrolerów transportu! Dzięki temu będzie mogła wysłać pociąg z tobą na pokładzie przez blokadę ewakuacyjną. Damn! O nie powiem. To gówno. Tutaj będziemy jechać chyba. To jest to miejsce. Bo było powiedziane, że muszę tam się dostać, zanim się zawali. No tutaj był ostatnio wybuch, więc obstawiam, że to jest to, co się będzie zaraz walić. A więc no, interesujące. A co w ogóle z całą tą kurwa częścią miasta? Tutaj się wbiega chociaż raz? Da się tam wbiec? Czy może twórcy po prostu polecieli mega w chuja? Ponieważ tutaj nie byłem ani razu, żadnych tam celów nie mam. Tutaj nie byłem ani razu. Tutaj cały ten ogromny obszar nie byłem ani kurwa razu. I tutaj jeszcze oni pokazują tą mapę i mówią, patrzcie, tutaj macie teren gry. Nie kurwa, teren gry wiecie jaki mamy? Mamy tutaj, możemy sobie biegać taki dupny teren, bo niezbyt skomplikowany. Tutaj, tutaj i tutaj, czyli jakieś, nie wiem, 30% całości. Ktoś tutaj poleciał w chuja. Spójrzmy prawdzie w oczy. Całe to miasto to nie jest playable terrain.
I can take you to the shard. If you could help me access the City Transit Control Hub, we could send a train out there with you
On my way.
No dobra, okej, ona mi po prostu powiedziała to, co już wiedziałem, niestety. Znaczy, stety, niestety, no. Zawsze aha, tutaj jakiś ziomek jest, dobra, spoko. Jakiś random.
Close.
Aha, jakiś sprinter, dobra. Kończymy ten odcinek, moi drodzy, bo moje kichanie daje już znak, zresztą ja już jestem tak ugrzany, że ja pierdolę. Aha, expa za interwencję dostałem, spoko. Mam też... A! Nos mnie teraz swędzi. Punkta do rozdania, nie wiem tylko na co tego punkta wydać, szczerze. Podkurczenie, nie, te do ruchu już tak średnio mi są potrzebne. <clears throat> Ale większe obrażenia od lekkich ataków parkour z góry, co? Dotyczy ataku z góry, wywiadowcze dane o ochroniarzu, wartowniku elektrycznym, obrońcy. Tak czy siak. Kończymy ten odcinek. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę. Trzymajcie się. Pa, pa.